Memory, five, Radziu. Wszystko jasne.
O, Święty Mikołaj dzwoni. Dzień dobry, Święty Mikołaju.
Radziu, znaczy panie prezydencie, chciałbym poinformować, że w tym roku wybrałem Mielec.
Rozumiem. W takim razie widzimy się w sobotę o szesnastej na Placu Armii Krajowej.
Tak, proszę zaprosić wszystkie dzieci. Do zobaczenia!
Będzie zrobione. Do zobaczenia. Sami słyszeliście, w tym roku Święty Mikołaj odwiedzi nasze miasto. Spotykamy się już w najbliższą sobotę, szóstego grudnia o godzinie szesnastej tutaj, na Placu Armii Krajowej. Wspólnie zaświecimy miejską choinkę, posłuchamy świątecznych przebojów i zobaczymy występy naszych lokalnych artystów w mikołajkowym wydaniu. Następnie wspólnie wyruszymy do hali MOSiR Mielec. Tutaj od godziny siedemnastej zlokalizowana będzie największa strefa zabaw w naszym mieście. Czekać na Was będą ogromny dmuchany plac zabaw, miasteczko Świętego Mikołaja, scena, gry, zabawy i animacje prowadzone przez samego Świętego Mikołaja i jego pomocników. A co najważniejsze, wstęp na wszystkie te atrakcje będzie całkowicie bezpłatny. Do zobaczenia!